Mamy nowy Fortnite Cinematic Trailer. Fortnite Galactic Battle. Zobaczmy, co to jest. <laughs> To będzie szalone. Wow. To wygląda epicko. Gwiezdne Wojny w Fortnite. <laughs> Yo. Nie no. Sidowie, Jedi. Teraz w ogóle ten sezon się jakoś zaczyna, nie? Jones. Jakoś na początku maja, nie? Teraz maj, nowy miesiąc. Dokładnie nie wiem kiedy, ale jakoś tak. Jo. Wow. Będzie też Gwiazda Śmierci, nie? Gwiazda Śmierci Fortnite, Fortnite Star Wars, Galactic Battle. <laughs> O tak, to będzie jeden z najbardziej szalonych, jak nie najbardziej szalony sezon Fortnite. To jest damska wersja Chewbacki? Widzę, że również otrzymamy Luke'a Skywalkera. Mamy również łowców. To może być nawet tapeta. To wygląda naprawdę niesamowicie. Aż w biurko uderzyłem, bo takie emocje. I can't wait for that. Like and Spike, like and Spike. Widzowie, on już tutaj zdezorientowany. Widzowie, wracają miecze świetlne. Mamy też już teraz gameplay trailer, także zobaczmy sobie go. I w ogóle Fortnite Star Wars, widzowie, już sezon trzeci dropnął. Tak, już jest, 2 maja, także kompletnie to przegapiłem, ale <laughs> okej, no musimy zagrać, jak tylko będę mógł. Galactic Battle Imperial Takeover. <laughs> Nawet nie wiem, co tutaj powiedzieć. No to po prostu wygląda niesamowicie. Także to naprawdę wygląda super i by the way, nagrywam to, jak jest noc. Like and Spike, like and Spike. Okej, słuchajcie, a więc kiedy widzicie ten film, to ja już zagrałem sobie w ten nowy sezon i jest naprawdę bardzo fajny, naprawdę fajny, superowy. Dajcie znać, co wy o nim sądzicie. I teraz też tutaj możecie zobaczyć sobie lotnię, którą możemy sobie zdobyć w trakcie tego sezonu za wygraną. Mi się jeszcze jej niestety nie udało zdobyć. Dajcie znać, czy ta lotnia wam się podoba, czy też nie. Także to jest lotnia, a jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego live'a, na którym sobie sprawdzałem ten sezon, to zdecydowanie sprawdźcie sobie go, aby zobaczyć moją reakcję. W którą stronę mocy wybieracie, widzowie?
Jasną czy ciemną? Wybór należy do was. <laughs>